By się na Białorusi, bo niestety, niestety, przepraszam, przepraszam bardzo.
Do kropki. O, mocno, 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 panie ministrze, nie wiem, czy to nie o krok za daleko.
Tak jak jego kolega, którego
legalnie wybranego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego porównał pan do ludzi, którzy funkcjonują w reżimie białoruskim. Ma pan tego świadomość?
A co robi minister?
Ma pan tego świadomość?
Rządy Tuska cieszą Niemca, cieszą Ruska.
O, bardzo ładnie tutaj panu się zrymowało. Doceniamy te, <laughs> można powiedzieć, kwestie artystyczne.
Ja myślę, że nie można pozwolić na takie chamstwo w stosunku do kobiet, że pan mówi głupstwa, pani opowiada. Hmm. Naprawdę, to nie jest jakiś rynek, gdzie pan może sobie po prostu w ten sposób gadać w stosunku do kobiet.
Proszę
Zaczynamy od tego, co widać najlepiej, kiedy włączy się propagandowe media PiS, całkowicie wypranych z krytycznego myślenia wyborców, a bardziej pisowską tłuszczę. Widzimy ludzi, którzy pod wpływem telewizji Zarublika naprawdę wierzą, że Donald Tusk to niemiecki czy rosyjski agent. To nie polityczna dyskusja, to efekt systematycznej indoktrynacji, której fakty nie mają już żadnego znaczenia. Również dzisiaj przyjrzymy się zachowaniu ministra Pobożego. W stenogramach z jego debaty to podręcznikowy przykład arogancji, pogardy i propagandy, a także nienawiści wobec własnych rozmówców. Zamiast argumentów mamy obrażanie, przerywanie i bezpodstawne oskarżenia, co doskonale pokazuje, jak PiS rozumie politykę, jako walkę na krzyki, bo na pewno nie na fakty. No i na koniec temat języka, który w polskiej polityce dawno przekroczył granice przyzwoitości. Minister Gajadhur, o jakże polskim brzmiącym nazwisku, z kancelarii rezydenta niepoliczalnego Batyra Nawrockiego nazwał ministra Żurka Łukaszenką. Tylko dlatego, że ten przywraca praworządność i chce usunąć neosędziów Ziobry. To porównanie absurdalne, kłamliwe i niebezpieczne, twierdzi poseł Trela, który ujawnia, że to nie siła PiS, lecz ich słabość, a bardziej strach przed rozliczeniem własnych ludzi, dokładnie na wstępie wspomnianych tak zwanych neosędziów PiS. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w poniedziałek i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Jak zwykle na wstępie przypomnę Państwu o tym, że cały czas działa nasz sklep internetowy, sklep antyprawak kropka p l, gdzie zapraszam do robienia zakupów. Można nabyć chociażby projektowaną przez nas koszulkę z antypisowskim, antyprawackim przekazem, również mnóstwo książek i gadżetów, z których cały dochód pomaga nam finansować i inwestować w kanał i portal checkpress kropka p l. Zachęcam też Państwa do kliknięcia łapki w górę i zostawienia pod naszym programem swojego komentarza, tak byśmy docierali dzięki Państwa zaangażowaniu do jak największej grupy odbiorców. No, nie jest odkryciem, umówmy się, że media takie jak telewizja Zarublika czy wcześniej telewizja Polska Jacka Kurskiego zbudowały alternatywną rzeczywistość. Problem w tym, że Setki tysięcy ludzi naprawdę w to wszystko wierzą. Oglądając te programy trudno oprzeć się wrażeniu, że mamy do czynienia z niekończącą się dawką nienawiści, gdzie Tusk staje się wrogiem narodu, a fakty są kompletnie bez znaczenia. Krótki materiał pokazuje, do jakiego stopnia propaganda prawicy wyprała mózgi pisowskiego motłochu, który jest zdolny jedynie do powtarzania wyświechtanych frazesów i opluwania demokratów.
Dziś yy, w Warszawie.
Rządy Tuska cieszą Niemca, cieszą Ruska.
O, bardzo ładnie tutaj panu się zrymowało. Doceniamy te, <laughs> można powiedzieć, kwestie artystycznego yy, pomysłu. Państwo widzę, że z Grudziądza.
Dlaczego to działa? Ponieważ PiS odwołuje się do emocji, na pewno nie do rozumu. Propaganda działa najlepiej na osoby mniej wykształcone i podatne na uproszczone schematy. Widz szczujni za rublika nie słyszy o inflacji, o zadłużeniu państwa czy o aferach, tylko i wyłącznie o zdrajcach i niemieckich agentach. Tymczasem fakty są takie, że w czasie rządów PiSu Polska zanotowała największy spadek praworządności w Unii Europejskiej według międzynarodowych rankingów. To nie są opinie, to twarde dane, no ale tego oczywiście w prawackich szczujniach propagandowych nikt im nie powie, bo celem nie jest informowanie, tylko i wyłącznie nakręcanie nienawiści. Jak Państwo oceniacie poziom intelektualny uczestniczek i uczestników minionego, bo sobotniego spędu PiS? Zachęcam do komentowania. Temat numer dwa dzisiaj to chamstwo ministra Pobożego. No, przyjrzymy się teraz stenogramowi z debaty, z wystąpienia ministra, który pokazał, że jego słowa, bardziej ten rynsztok, jaki wydobył się z jego ust, jest podręcznikowym przykładem arogancji i niekompetencji. Zamiast merytoryki, oskarżenia o terror, przywracanie praworządności, niszczenie fundamentów prawa i także lekceważenie elementarnych zasad kultury. Czyli klasycznie chamstwo w prymitywnym, bo pisowskim wydaniu.
Ja się cieszę, że minister Żurek próbuje przedstawić jakiś kompromisowy projekt. Zwrócę uwagę i przypomnę, że nawet pani Manowska powiedziała, że być może jest moment, żeby zrobić jakiś okrągły stóp, stół, żeby porozmawiać o kwestiach praworządności w Polsce, jak uzdrowić tę sytuację, bo nawet ona stwierdza, że ta sytuacja nie jest dobra. Mało tego, przypomnę, że pan Morawiecki, pan Kaczyński również mówili, że to, co się nie udało Prawo i Sprawiedliwość przez osiem lat, to jest właśnie reforma sprawiedliwości i za chaos, bałagan i wszystko, co, z czym teraz my musimy się mierzyć, odpowiada Zbigniew Ziobro. I przypomnę jedną rzecz. Pan Poboży przed chwilą mówił o terrorze, wymieniał takie straszne słowa na temat tego, co zrobił minister Żurek. Minister Żurek generalnie robi, zrobił, wydając rozporządzenie, zrobił dokładnie to, co zrobił pan Ziobro. Ziobro też wydał rozporządzenie. W swoim rozporządzeniu zmienił losowanie sędziów. Ja przypomnę, że zanim Ziobro to wymyślił, tak zwany Ziobrolotek, sędziowie do spraw byli przyznawani po prostu alfabetycznie i był z tym porządek. Ziobro to zmienił i wielokrotnie były takie sytuacje, że on palcem mianował, gdzie jaki sędzia ma Brać, brać udział w jakichś sprawach, żeby mieć po prostu nad tym kontrolę.
Głupstwa pani opowiada.
Bo cała reforma sprawiedliwości, którą chcieliście zrobić, nie była po to, żeby pomóc ludziom, tylko żeby pomóc partii, żeby partii było
Żeby partia miała nadzór.
Chce pani
łatwiej.
Piotr
Oczywiście.
przekonać widzów T V N-u, że
Zgorzelski.
Żeby partia miała nadzór.
wskazywanie dwóch z trzech sędziów jest lepsze od losowania, tak?
Panie redaktorze, oni naprawdę są dzisiaj strasznie
Tak losowali, że
Ale
niegrzeczni.
tego samego
Piotr,
do tego chcecie
sędziego dla Pawła
Okropnie,
Piotr
przekonać widzów?
okropnie.
Zgorzelski, bardzo proszę.
Znaczy, ja myślę, że nie można pozwolić na takie chamstwo w stosunku do kobiet, że pan mówi głupstwa, pani opowiada.
Zero kultury. Strasznie.
Hmm. Naprawdę, to nie jest jakiś rynek, gdzie pan może sobie po prostu w ten sposób gadać w stosunku do kobiet.
To proszę uderzyć się we własną pierś, bo niestety wprowadził pan bardzo zły standard
Natomiast, natomiast,
Bardzo, bardzo proszę, niezależnie od
rozmowy w tym programie.
natomiast chciałbym,
tego, kto jest jakiej płci, o zachowanie zgodne z zasadami kultury osobistej savoir-vivre, że po francusku to powiem, co może będzie bardziej zrozumiałe.
chciałbym, to prawda, Chciałbym, chciałbym, panie redaktorze, najpierw sprostować dwie oczywiście nie, nieprawdy. Pierwsza nieprawda, to chyba wygłosił ją pan poseł Buda. Nie jest tak, że y, sędzią jest ten, który otrzyma powołanie od prezydenta. Bo pan, bo pan powinien
Dokładnie tak jest.
Dokładnie tak jest.
Nawet pomimo kwestionowania U V K R S-u, powołanie sanuje tę sytuację.
wiedzieć, pan powinien wiedzieć, że powołanie na urząd sędziego występuje wtedy, kiedy zaistnieją dwie niewykluczające się przesłanki. Pierwsza, wniosek Krajowej Rady Sądownictwa, a drugie postan- postanowienie prezydenta. Powiem więcej.
To zaraz panu pokażę przykłady, że tak nie jest.
Zaistnienie, zaistnienie tylko jednej z tych przesłanek, czyli postanowienie prezydenta, nie generuje powołania na urząd sędziowski.
To jest nie, absolutna nieprawda.
Przestańcie, przestańcie
Nie ma pan racji.
Są przykłady, jedno zdanie.
kłamać. Musi być wniosek K R S-u i powołanie prezydenta.
Nawet przy uchylonych uchwałach K R S-u powołanie
Mogę skończyć, panie redaktorze? Mogę skończyć?
Proszę kończyć, tak, ale po prostu proszę mówić.
sędziowskie prezydenckie nie jest zakwestionowane.
Panie redaktorze, do pana się zwracam.
Proszę mówić. Ja dam...
Musi być wniosek.
Taktyka Prawa i Sprawiedliwości jest taka, żeby tak przekrzykiwać prowadzącego i wszystkich innych, żeby dziennikarz się zdenerwował, potem żeby mieć mnóstwo radości z tego, że doprowadzili dziennikarza do wrzenia. Nie doprowadzi mnie pan do wrzenia, ale nie będzie się pan już odzywał w tym programie i nie dam panu głosu, bo się pan tak zachowuje, że pan nie zasłużył na ten głos. Piotr Zgorzelski, bardzo proszę.
Każdy z nas miał tutaj przerywany głos i pan taki radykalny nie był, ale rozumiem, jakie są standardy tutaj.
To standardy są takie, żeby się zachowywać kulturalnie i pan tych standardów nie przestrzega.
Proszę policzyć.
To, co mówi Poboży, pokazuje całą filozofię PiSu. Nie chodzi o prawo, nie chodzi o sprawiedliwość, tylko i wyłącznie o władzę. Przypomnijmy, że deforma Ziobry była katastrofą, której skutki odczuwamy do dzisiaj. To Ziobro wprowadził losowanie sędziów, które w praktyce oznaczało przekazanie politykom władzy i umożliwienie im ręcznego sterowania składami orzekającymi. Wówczas, o czym też Państwu w naszych rolkach mówiliśmy, nazwano to z ironią ziobrolotkiem. No, nie była to żadna reforma dla obywateli, był to system kontroli partii nad polskim sądownictwem. Dzisiaj Poboży ma czelność zarzucać innym terror, choć sam przez osiem lat był członkiem formacji, która systemowo i permanentnie niszczyła niezależne sądy. I robi to jeszcze w sposób tak agresywny, tak lekceważący dla współrozmówców, że Określenie inne niż cham, myślę, że nie potrafi opisać dobitnie tego, jak postrzegają jego zachowanie i wypociny normalni ludzie, ludzie cywilizowani, po prostu demokraci. Czy to pokazuje prawdziwe oblicze PiSu? Nie potrafią dyskutować, nie potrafią nic innego oprócz wycia, kwiczenia i plugawych kłamstw, jakimi posługują się każdego dnia. Czyli Państwo też tak ich oceniacie? W tym przypadku dokładnie Pobożego zachęcam do komentowania. Można spokojnie w komentarzu napisać kilka słów od siebie właśnie do pana ministra Pobożego z kancelarii Batyra, bo kolejny temat myślę, że i Państwa no przyprawi o ciarki na plecach, bowiem kolejny minister z kancelarii Kibola posunął się jeszcze o krok dalej i nazwał ministra Żurka polskim Łukaszenką. No na koniec przykład języka politycznego rodem z propagandy, propagandy Sakiewicza Szczujni Zarublika. Minister z kancelarii rezydenta Batyra nazwał, jak mówiłem Państwu na początku, ministra Żurka Łukaszenką. Tylko dlatego, że Żurek usiłuje przywrócić elementarną praworządność, cofając nielegalne działania Ziobry.
Chcę rozmawiać. Minister Żurek jest cynikiem, który pała zemstą do e, opozycji. Zawsze był politykiem. Nawet jak był e, sędzią, to zawsze opowiadał się po jednej stronie e, politycznej. I pan minister Żurek nie jest wiarygodny. Pan minister Żurek sprawdziłby się jako...
Ale to już jest pana indywidualna ocena, panie ministrze.
E, sprawdziłby się na Białorusi, e, bo
Michał Połuboczek teraz.
Ale,
niestety,
Do kropki.
ale...
U, mocno, mocno, mocno.
niestety, przepraszam, przepraszam bardzo,
Panie
Redaktor, jedno pytanie.
dyk, dyktatorskie,
ministrze, nie wiem, czy to nie o krok za daleko.
Można
nie,
Tak jak jego kolega, którego,
jedno pytanie?
dykta,
Jedno pytanie.
którego awansował.
Znaczy, znaczy, znaczy ja chciałbym tylko zapytać,
to, co robi dyktator Łukaszenka, to jest podobne, podobne działanie.
Naprawdę pan porównuje działania ministra Żurka do
No, porównanie.
To jest bezprawie, to jest bezprawie to, co
działania Łukaszenki?
znaczy,
teraz
No, muszę przyznać,
znaczy,
robi minister Żurek w
że y, trochę mnie
znaczy, panie
Polsce.
Panie
zatkało teraz.
redaktor,
ministrze Żurek,
Proszę.
jedna rzecz, o którą trzeba zapytać pana ministra.
nie wiem, czy pan nas słucha.
Panie ministrze, czy pan ma świadomość, że pan w tym programie reprezentuje Kancelarię Prezydenta i przed chwilą yy, legalnie wybranego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego porównał pan do ludzi, którzy funkcjonują w reżimie
Tak, oczywiście.
Nie, do Łukaszenki.
białoruskim? Ma pan tego
Do
A co,
świadomość?
Łukaszenki, do Łukaszenki.
a co robi
Ma pan tego świadomość?
O
Ma pan tego
minister Żurek?
matko, o
świadomość?
Co robi minister
Ma pan tego
matko, ale się
Żurek?
świadomość?
stało.
Ma pan tego świadomość, tak?
Demoluje, spra- demoluje konstytucję.
Okej, dobrze, okej, dobrze.
Demoluje konstytucję, panie pośle.
Ale bardzo ładnie.
Porównanie urzędnika, który działa zgodnie z prawem i konstytucją, do dyktatora jest nie tylko absurdalne, ale mogłoby być uznane za naruszenie prawa. To klasyczne pomówienie, grzmi obecny rząd i widać w tym strach, kwituje poseł Trela, bo jeżeli praworządność wróci, to tak zwani neosędziowie Ziobry najzwyczajniej stracą swoje stanowiska, a wraz z nim runie system polityczno-prawny budowany przez PiS przez osiem lat, gdy ich iluzoryczny, bo później już bez Gowina, sojusz był u władzy. Dlatego w desperacji właśnie w tak prymitywny sposób sięgają po najcięższe porównania, nawet jeśli te mijają się z faktami i narażają ich na śmieszność, choć nie wiem, czy da się być śmieszniejszym niż poseł PiSu, który chwali się tym, że jest członkiem bezprawia i niesprawiedliwości. Na koniec każdego dnia zachęcam wszystkich Państwa, to też bardzo proszę, by kliknąć subskrybuj ten kanał, mega nam to pomaga i sprawia, że docieramy do nieprzekonanych i także do nowych widzów, którzy są żywo zainteresowani tym, co słychać w polskiej polityce. Przy okazji zapraszam na checkpress kropka p l, to nasz portal informacyjny i oczywiście zachęcam, by kliknąć subskrybuj nas w Spotify, iTunes, Apple Podcasty i na Facebooku. Tam też na Państwa czekamy z dużą dawką informacji, których tu na YouTubie nie ma. Tam także dużo kontentu nieobecnego na naszym kanale, a więc mnóstwo informacji o polityce, o Polsce i o świecie. Zapraszam też na antyprawak kropka p l, jak mówiłem na wstępie. Właśnie tam można wesprzeć nasz kanał, dokonując zakupu dowolnej koszulki, bluzy, t-shirtu dla niej, dla niego, ewentualnie gadżetu bądź książki wydawnictwa Agora. Czekamy tam na Państwa i wszystkim tym, którzy już to zrobili, bardzo dziękujemy. Zapraszamy tych, którzy jeszcze się wahają. Antyprawak kropka p l, pomagając nam w budowie kanału. Można też sobie lub komuś bliskiemu zrobić mały prezent, na który na pewno będzie niejedną osobę w Państwa mieście kłuł w oko. Dobrego i spokojnego dnia. Zapraszam na później na nasze drugie spotkanie, punktualnie o godzinie siedemnastej. Mam nadzieję, że i z Państwa udziałem. Dobrego i spokojnego dnia. Raz jeszcze do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.